Przedstawiamy kilka psów ze schroniska w Uciechowie gotowych do adopcji. Zwierzęta te przeszły podstawowe szkolenie pod okiem instruktora, są dobrze ułożone, przyjazne i obecnie czekają na nowych właścicieli, aby móc im wiernie towarzyszyć. Na początek poznajmy żywiołową suczkę Milę.
Mila jest to niespełna roczna sunia. Tak naprawdę to jest żywioł, wulkan, po prostu wulkan energii. Będzie idealną towarzyszką dla osoby, która gdzieś będzie chciała się spełniać z psem w psich sportach, czy generalnie po prostu uwielbia jakiekolwiek formy aktywności fizycznej, bo do tego jest tak naprawdę stworzona Mila. Suczka jest młodziutka, bardzo szybko, chętnie się uczy, wszystko pojmuje w mig. Dlatego Milę po prostu widziano opieką, który jeszcze będzie z nią kontynuował dalszą naukę, bo naprawdę ma do tego niesamowite predyspozycje. Dla Mili szukamy tak naprawdę najlepiej domu z ogrodem. Chętnie tutaj pomożemy w, w transporcie suni do nowego domu, bo ona po prostu nie zasługuje na to, żeby, żeby dłużej czekać na dom w schronisku. No i czekamy na tego jedynego wyjątkowego właściciela.
Druga suczka to ułożona i bardzo spokojna Wela.
Idealny psiak tak naprawdę do, do mieszkania, zachowuje czystość, jest, jest bardzo grzeczna, delikatna, posłuszna. No jest to sunia tak naprawdę z początku zdystansowana do, do obcych osób, ale no jest wprost idealna do domu z jakąś starszą panią czy, czy kogoś samotnego. Idealna na spacery tak naprawdę gdzieś, gdzieś dla osób, które poszukują psiaka, który będzie ich wiernym towarzyszem. Suńka idealnie się, się odnajdzie tak naprawdę w każdym środowisku. Może trafić spokojnie do domu nawet ze, ze starszymi dziećmi, jest, jest bardzo łagodna, jest delikatna i nikomu na pewno krzywdy nie zrobi. No i bardzo szybko się też uczy, więc ktokolwiek ją przygarnie, może śmiało z nią kontynuować dalsze szkolenie.
Kolejna suczka to Ea, kochana i potulna.
Ea jest około trzyletnią sunią, w naszym schronisku przebywa już, już od jakiegoś czasu. No niestety jak do tej pory nie znalazł się nikt, kto byłby tak naprawdę <laughs> godzien na jej właściciela. Suńka jest niesamowicie wierna i przywiązana, wybiera sobie no, dość wąskie grono opiekunów, szczególnie darzy sympatią jedną osobę, aczkolwiek bardzo, bardzo szybko się aklimatyzuje w nowych warunkach, potrzebuje po prostu troszeczkę czasu. Sunia jest bardzo łagodna, tak naprawdę, idealny towarzysz dla każdego, tyle że na pewno nie nadaje się do domu z malutkimi dziećmi i, i gdzieś do samego centrum miasta, bo jednak to jest, to jest psiak, który całe życie wychowywał się gdzieś widocznie na uboczu, z tego co wiemy. No jej zaletą na pewno jest to, że jest bardzo czyściutka, jest, jest niesamowicie grzeczna, jest spokojna i też bardzo szybko, chętnie się uczy. To będę pewna.
Ostatnim psem, jakiego przedstawimy, jest jedyny męski członek grupy Flynn.
Siad. Flynn jest psiakiem do adopcji z uciechowskiego schroniska. Aktualnie ma około dwóch lat, może nawet mniej. Leżeć.
Szuka tak naprawdę właściciela, który gdzieś go przeprowadzi przez życie, bo Flynn potrzebuje opiekuna, który będzie dla niego oparciem. Psiak generalnie szuka domu spokojnego, w spokojnej okolicy, bez, bez malutkich dzieci. On potrzebuje swojej ostoi, bezpiecznego azylu. Jest bardzo inteligentny, uczy, uczy się dość szybko, kiedy już zaufa swojemu właścicielowi, jest naprawdę bardzo pojętnym i rewelacyjnym uczniem. Idealnie nadaje się do domu z ogrodem, do, do domu z innymi zwierzakami. Jest naprawdę bardzo karny, posłuszny i ktokolwiek go przygarnie, będzie z niego bardzo dumny.
Wszystkie te psy poszukują domu, czekają na kogoś, kto obdarzy je miłością i troską, na którą zasługują. Jeśli myślicie o poszerzeniu rodzinnego kręgu o czworonożnego przyjaciela, serdecznie zachęcamy do adopcji tych, które zostały przedstawione.